Witaj o poranku. Połóż dłonie na sercu i poczuj swoją kobiecą moc. Twoja intuicja to twój kompas. Powtarzaj wraz ze mną słowa tej afirmacji na głos lub tylko w myślach. Jestem pełna mocy i gracji. Kocham swoje ciało i duszę. Moja kobiecość jest moją siłą. Zasługuję na miłość i szacunek. Świat celebruje moje esencje. Twoja kobiecość to świętość. Noś ją z dumą. Moi drodzy, dzisiejszą afirmację celowo poświęciłem tylko kobietom. Pojutrze docenię brzydszą płeć. Zapraszam serdecznie do wysłuchania kolejnych afirmacji nie tylko mężczyzn, gdyż każdy człowiek ma w sobie energię żeńską i męską. Jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny. Link do zrzutki.pl znajdziecie w opisie tego nagrania. Zachęcam Was także do zapoznania się z naszymi wcześniejszymi filmami, których spis znajdziecie na naszej stronie internetowej iskrazycia.tv. A jeśli wolicie YouTube, prześlijcie link do naszego kanału. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta afirmacja. Czekam na Wasze komentarze, miłe kobiety. I do usłyszenia już pojutrze. Wszystkiego dobrego, udanego, wspaniałego dnia Wam życzę. Niechaj spełnią się wszystkie Wasze marzenia i zamierzenia. Mówił Marek Zadęcki.